Hejka widzowie, wiem, bardzo dużo osób się mnie pyta, czemu w ogóle kończę z daily, ale to będzie na jeden pełnometrażowy, trwający godzinę odcinek. A w dzisiejszym odcinku na moim kanale pogadamy sobie, gdzie są wojanki. Otóż wszyscy ludzie szaleją na temat wojanków, ale to, co się ostatnio stało, było nie do zrozumienia. No to zacznijmy sobie od początku. Kiedyś sobie szłem przez Żabkę normalnie i był początek wojanków. W sumie to już było koniec wojanków. Bo poszedłem sobie do Żabki, no i nagle patrzę i po prostu, no były wojanki. Ale nie takie normalne, jak się mogło pomyśleć. Bo były powiedziane, że nie można ich kupić i wtedy zrozumiałem dlatego, że po prostu wojanki nie w ogóle, to znaczy nie można ich kupić, bo za dużo osób się o nich pcha. No to zrobiłem sobie po prostu coś takiego, że no okej. No i przyszłam następny dzień, jak zawsze sobie chodzę do Żabki następny dzień. No i udało mi się kupić jednego wojanka, bo przekonałem panią, że dam jej 10 zł. Ja cię kręcę. No ale dobra, kiedy kupiłem tego wojanka, miał dziwny posmak i myślałem, że to nie jest, że to jest po prostu coś zwykłego i po prostu pomieszali sobie produkty i ja coś źle czuję, ale nie. Była to podróba wojanków. Otóż ja nie wiedziałem, co się dzieje. Ja sobie pomyślałem, Jezus Maria, co oni sprzedają w tej Żabce. No ale tak nawet sobie pomyślałem, że tylko to powiem i zostanie sprawa zamknięta. No i powiedziałem to, no i została sprawa zamknięta, ale następna rzecz, poszukiwanie jednego tygodnia, miesiąca wojanków to już jest niemożliwe. Chodziłem codziennie do Żabki, nie było wojanków. I ostatni dzień, znaczy ostatni dzień sierpnia. No i kurde były. A pani mówiła, że, znaczy, że były. Ale wcześniej, bo wszyscy wykupili. Wydali na to, widzę, aż 100 zł. Tyle ich było. I wydali na to wszystko. Ja wiem, że ludzie, ja wiem, że wy lubicie wojanki, ale ludzie, zostawiajcie dla niektórych, okej? Zostawiajcie dla niektórych, bo niektórzy też potrzebują, no ludzie, proszę, proszę was. No ale dobra, no przejdźmy sobie do następnej rzeczy.
Czemu w ogóle nie nagrywam z daily? No to skutkuje jedną taką bardzo, bardzo smutną rzecz. No bo jestem przeziębiony. No i przez kilka dni, jak możecie usłyszeć teraz, zatyka mi się czasami nos. No i po prostu jak słyszycie, po prostu muszę oddychać przez nos, ale i tak ma taki głos. No i po prostu zdecydowałem, że daily musi być na chwilę przerwane, ale to nie koniec daily. Dalej będziemy nagrywać daily, więc widzimy się jutro o 14:14.